Witam serdecznie, Sergiusz Nikitin, Bialskie Centrum Kultury, trening dla seniorów. E, dzisiaj ćwiczenie na stojąco. Możemy coraz częściej już wychodzić na podwórko e, i skorzystać z powietrza, więc bardzo fajnie e, wykorzystać tutaj dotlenienie się, możliwość głębokiego dotleniania się. Są to aerobowe ćwiczenia i są bardzo rytmiczne, bardzo e, spokojne, eleganckie, więc można troszeczkę bardziej rozruszać klatkę piersiową, no i oczywiście nogi przede wszystkim, tak? Pierwsze ćwiczenie, może takie wstępne, to będzie rozgrzewkowe takie oklepywanie dłoni, oklepywanie kończyn dolnych, górnych, o w ten sposób. W dowolny sposób można przenosić ciężar, można nie przenosić ciężaru. Jeśli umiemy przenosić ciężar umiejętnie, proszę bardzo. Jeśli nie, no to lepiej pozostańmy w takim dość sztywnym ustawieniu stóp, tak? I troszeczkę delikatnie uginamy kolana. Starajmy się też nie, nie stać na prostych kolanach. Jest to e, bardzo szkodliwe stanie, ponieważ przeprost kolana to też większe wgłębienie e, lędźwiowego odcinka kręgosłupa, a więc y, złe ustawienie miednicy, przodopochylenie i tak dalej. To wszystko potem przenosi się na większy, większą sztywność w plecach, w grzbiecie i sprawia bóle. A więc mamy takie spokojne, rozgrzewkowo przygotowujące ćwiczenie. Patrzymy na horyzont, rozluźniamy wzrok, skupiamy się na odczuciach w brzuchu, w środku ciężkości, w osi kręgosłupa. Lekko, lekko, ale coraz mocniej oklepujemy się. Mniej więcej biodra, talia.
Jak już mamy troszeczkę tego krążenia uruchomionego, to możemy zrobić troszeczkę większy rozkrok i zacząć oklepywać mocniej troszeczkę, żebra bardziej. Proszę sobie regulować według własnego samopoczucia moc uderzenia. Klepanie jest znanym sposobem pobudzenia krążenia. I tutaj troszeczkę z takim e, sprężynowaniem uginamy troszkę kolano w pozycji prostej. Oklepujemy teraz ramiona, barki. I tyle. Tak można jeszcze troszeczkę sobie ożywić krążenie w kolanach, udach, stawach biodrowych, z przodu pachwiny troszeczkę oklepać, z boku, troszeczkę porozcierać tutaj w krzyżu. Tak. I to takie przygotowujące ćwiczenie, które pozwala nam przejść do właściwego ćwiczenia dzisiejszego, o którym za chwilę powiem. Teraz ćwiczenie będzie polegało na, to jest wiązka ćwiczeń, jest kilka elementów, więc być może nawet jeden trening pójdzie na opanowanie tego ćwiczenia, tej wiązki. To jest rozgrzewkowy zestaw, który wykonuję dość często o poranku. Bardzo fajnie na pobudkę, na rozgrzanie się, na roz, rozpędzenie krwiobiegu, na otrzymanie więcej tlenu w każdym miejscu, w najdalszych zakamarkach, więc e, będzie to dość ruchome ćwiczenie, dość, dość ruchliwe. E, pochodzi to z nowej dyscypliny sportowej, która się nazywa rollerball. Jestem trenerem certyfikowanym tej dyscypliny, ale tutaj nie mam e, najważniejszych przedmiotów, czyli rakietki o e, giętkiej membranie i piłeczki, która ma zwiększony e, moment poprzez to, że troszeczkę piachu tam dodane, to on zwiększony moment ma inercję, zwiększoną inercję, a więc nie odbija się, tylko jakby przykleja się do rakietki. Jeszcze może do tego wrócimy. Teraz rozgrzewka. Stajemy na szerokości troszeczkę więcej niż szerokość barków, ro, rozkrok, tak? Rozluźniamy się, sprawdzamy, czy wszystko jest na miejscu, tak? Bo to jest dość Ruch taki obszerny i wykonujemy takie sprężynujące, każdy ruch będzie związany z takim sprężynowaniem, to troszeczkę, troszeczkę jak w tańcu latynoskim, tak? Więc coś takiego. Robimy takie sprężynowanie, unosimy ręce, troszeczkę wyciągając palce, krzyżujemy, znowu sprężynowanie, odbijamy się. Dwa, trzy, cztery. Tutaj zatrzymujemy, na cztery zatrzymujemy ręce w bez, bez ruchu takim, prawda, w zawieszeniu. I następnie powtarzamy w przeciwnym kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj znowu z tego krzyżowanego, z tej krzyżowanej pozycji powracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I powrót. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz uwaga, przechodzimy do następnego ćwiczenia. I tutaj proszę zwrócić uwagę, żeby ten rozkrok nie był za mały, tak? Troszkę szerzej niż szerokość barku. Od razu jak wychodzimy z tego, tak, to, to przechodzimy do skrętu w prawo. Na nogę proszę zwrócić uwagę, żeby nie za bardzo obciążać kolano, a więc troszeczkę bardziej wyprostowana w kolanie noga, prawie wyprostowana, do końca nie prostujemy. I tutaj jakby bierzemy w dłonie duże arbuzy, tak, albo dynie. I z tymi dyniami wykonujemy też sprężynujące przejście na drugą nogę. Skręcamy przede wszystkim w talii i wyciągamy łokcie na boki, tak żeby była taka szeroka pozycja ramion. Natomiast dłonie zwisają w dół. Patrzymy przed siebie, na horyzont, tak. Dokładnie w bok, można troszeczkę nawet do tyłu. Powracamy. Dwa, trzy, cztery, tutaj do ośmiu, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtarzamy ósemkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Proszę zwrócić uwagę, żeby rozluźniać kolano zakrocznej nogi, tak? Ta, która zostaje za plecami u nas noga. W ten sposób. Tutaj przechodzimy do pozycji wysokiej rąk i niejako trzymamy tacę. Ale tacę trzymamy nie ze złączonymi, takimi ściągniętymi do środka rąk, tylko mocno rozstawione na boki. I trzymając tę tacę, raz, dwa, sprężynujemy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ciągniemy nogę tylną, osiem, raz, dwa, palce trzymamy, trzy, mniej więcej na poziomie powyżej oczu, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, przechodzimy do trzeciego elementu i tutaj tak jakbyśmy e, już w jednej płaszczyźnie, w czołowej płaszczyźnie pracujemy, o w tej, tak? I stąd ciągniemy. Raz też przechodzimy z nogi na nogę, sprężynujemy. Dwa, nie patrzymy w dół raczej, patrzymy gdzieś do przodu. Trzy, cztery, potem do góry. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ciągniemy troszkę palce. Siedem, osiem, tak? I zasadniczo z tego ćwiczenia jeszcze przechodzimy na, e, w tej mojej rozgrzewce, na ćwiczenie dość złożone. Z uwagi na to, że dla większości osób jest to naprawdę duże wyzwanie, nie dla sportowców, gimnastyków na przykład to nie, ale dla większości może seniorów może być to za trudne takie ćwiczenie. Więc tylko pokazuję informacyjnie, tak? Natomiast tutaj lepiej zastosować po tym ostatnim wymachu coś takiego. Powracamy do środkowej pozycji i wykonujemy wznos rąk w skręcie, tak, do dziewięćdziesięciu stopni i skręcamy w drugą stronę, opad rąk. Opadają ręce do ud, znowu wznos, skręt, skręt w drugą stronę, opad. Wznosimy, opadają ręce, wznoszone, opadają, wznoszone, opadają, wznoszone, opadają. I w przeciwnym kierunku. Raz, dwa, trzy. Można głowę, ustawienie pozostawiać to samo. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I można jeszcze pomachać w ten sposób. Raz, dwa, raz, dwa. Ocieramy, obijamy dłońmi o uda. Oddech. Wysoko ręce wdech, opadają wydech. Poruszamy barkami, rozluźniamy kończyny górne, kończyny dolne, tak, potrząsamy. I to samo powtarzamy od tyłu. Tak, żebyśmy już razem ćwiczyli, tak? Zawsze to ujęcie tylne jest troszeczkę wygodniejsze do wykonania, do naśladowania. A więc zaczynamy. Pozycja zwarta.
Rozkrok troszkę szerszy niż szerokość barków, więc mniej więcej szerokość łokci, tak? I zaczynamy sprężynowanie i raz, dwa, wymachy na boki, trzy, cztery, powrót, raz, dwa, trzy, cztery, skrzyżowane ręce, powrót, raz, dwa, trzy, cztery, powrót, raz, dwa, trzy, cztery, skręt w prawo, łokcie szeroko, raz, dwa, obszerne skręty, trzy, cztery, przenos ciężaru z nogi na nogę, raz, dwa, trzy, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, dłonie w dół, pięć, sześć, siedem, osiem, wysoko dłonie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, szeroko ramiona, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W czołowej płaszczyźnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj zrobimy jeszcze dodatkowo raz, dwa na trzy. Pewne koło na wysokich stopach. Cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. I jeszcze po, po jednej przód. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze? I z tej pozycji wykonujemy skrętne ruchy. Wznos kończyn górnych i opad w płaszczyźnie w prawo ustawienie i w lewo. Najlepiej powolutku zrobić to ćwiczenie, żeby w naszym umyśle poukładało się wszystko. Mamy coś takiego jak inteligencja ruchowa. Starajmy się chwycić ten moment e, właśnie tego sprężynowania. Wtedy ręce opadają lekko, nie męczymy się, tak? I też kiedy przekraczamy ten środek ciężkości, odbijamy się środkiem ciężkości, to ręka wznosi się naturalnie. Więc w przeciwnym kierunku już ręce.
Skręt w prawo, odpadają ręce, skręt w lewo, znowu. Prostujemy palce. I kończymy. Wdech i wydech. Jeszcze otwieramy dłonie. Wdech. Uginamy kolana. Wdech. Roztrząsamy, rozluźniamy, poruszamy barkami. I oczywiście na koniec łyczek wody, żeby organizm nie był odwodniony. Dziękuję. E, dziękuję bardzo za dzisiejszy trening wspólny. Mam nadzieję, że Państwu spodobały się te ćwiczenia. E, proszę się nie zrażać, jeśli komuś nie wychodzi. Oczywiście, jeśli jakiś tam ból, blokowanie kolana, biodra, to bardzo proszę ostrożnie, ewentualnie tylko popróbować delikatne skręty. Natomiast jak komuś wychodzi, to bardzo proszę dopracowywać właśnie to otwarcie, wyciągnięcie palców i wyciągnięcie kręgosłupa. Cały czas w tych ćwiczeniach staramy się wyrosnąć, troszkę się wydłużyć. Dzięki temu mamy lepsze natlenienie organów wewnętrznych, lepsze natlenienie, szczególnie stawów, nasmarowanie stawów i mamy lepsze samopoczucie. Także bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na następnym treningu. Sergiusz Litwin, trening dla seniorów, Bialskie Centrum Kultury. Wszystkiego dobrego.